Nazywam się Marcin Staniewski, kandyduję z listy Lewicy z numeru 18. Jak długo ostatnio czekałeś na SOR-ze? Jak długo czekałeś na specjalista? Wszyscy mówimy od lat o zmianach w służbie zdrowia. Nic się w tym zakresie nie zmieniło. Jak możemy tego dokonać? Otóż jest na to sposób. Możemy opodatkować Kościół, zabrać pieniądze z funduszu kościelnego i przeznaczyć go na służbę zdrowia. Możemy również zmniejszyć pieniądze, które idą na zbrojenia. 2% PKB wystarcza na wszystkie zobowiązania wobec naszych sojuszników militarnych. Rząd mówi, że chce zwiększyć to do 3%. Przeznaczmy ten 1% na poprawę służby zdrowia. Kiedy dostanę się do Sejmu, zrobię wszystko, by ta sprawa nie była tylko obietnicą, ale stała się rzeczywistością. Nazywam się Marcin Staniewski i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Jak zmienić Polskę.